Witajcie kochani. W dzisiejszym filmiku będzie krótka recenzja na temat książki Życie artystek w PRL. Napisał tą książkę pan Sławomir Koper. Kilka książek już tego autora przeczytałem. Dużo pisze, super pisze, prostym takim przyjaznym językiem. Dlaczego za takie książki się wziąłem? No bo już po przeczytaniu kilkunastu książek stricte historycznych naprawdę zaczynałem doła dostawać, popadać w depresję, zamyślając się nad naszą historią, bo jak nawet mieliśmy sukcesy, to potem wszystko i tak się obracało w niwecz. Więc postanowiłem trzymać się takiej literatury, że dotyczącej trochę historii, ale tak lżej napisanej. To polecam te książki pana Kopera, to jest historyk z wykształcenia, ale pisze to tak, jakby dziennikarzem był, biografistą. W prosty sposób, takie wyciąga ciekawostki mało znane. Teraz wybrał tu sobie 8 artystek według klucza subiektywnego, jak sam podkreśla. No klucz jest prosty. No. Wybrał takie artystki, które już dawno nie żyją i prawda, czy to ich rodziny, czy jacyś znajomi też w większości nie żyją. Ja to rozumiem, dlaczego dokonał takiego wyboru, bo też w moich opowiadaniach, w książce Opowieści z tej ziemi opisuję życie ludzi, którzy w większości żyją i też pozmieniałem dane osobowe, a nawet nieraz miejscowości, bo nie chcę mieć procesów o zniesławienie i tak dalej, i tak dalej. Chociaż wszystko, co pisałem, jest zgodne z prawdą. Ale wielu z tych bohaterów no, raczej nie chciałoby się chwalić takimi różnymi osiągnięciami w cudzysłowie. No. Tu to teraz zacząłem od końca 8 artystek. Z takiej z drugiej strony zacznę. 4 z nich zmarły na raka. Chociaż powiem, że te nasze elity za czasów PRL-u artystyczne to miały dostęp do najlepszych profesorów medycyny w kraju, za granicą. I nieprawdą jest to, że tam żyły w biedzie, bo tam władza ich rozpieszczała tak, że na zachodzie artyści to mogli pomarzyć tylko o tym. Tak samo i teraz to większość może pomarzyć. No jest tam kilku, że mają wielki talent i też jakieś znajomości, to żyją sobie też ze swojej sztuki, ale większość to po prostu robi to hobbystycznie. No, ma talent, próbuje coś robić, coś napisać, coś skomponować i I tyle. Mają więcej satysfakcji niż pieniędzy z tego. A dlaczego mówię, że cztery z tych artystek, nawet niektóre w młodym wieku umarły na raka, mając dostęp do profesorów, do najlepszych terapii w tamtym czasie, chociaż wtedy medycyna była w powijakach w tym temacie. Teraz są trochę lepsze te środki, te lekarstwa to są trucizny, chemia, tylko że jest bardziej dedykowana, targetowana bardziej w raka niż w cały organizm, jak wtedy. No, a ja tu podkreślam, w mojej książeczce tam też rozdział jest krótki, kilka stron, prosta sprawa. To wiedza jest też sprzed 100 lat, tam, no, jak stosować profilaktykę, żeby nie zachorować na raka, co robić, żeby go naturalnie tam powstrzymać, zwalczać. To są proste sprawy. No. Unikać pewnych rzeczy fizycznych, tak, promieniowania przede wszystkim elektromagnetycznego, rentgenowskiego, jądrowego. No wiadomo, że to mało kto się z tym styka, ale niektórzy się stykają. Pracy tam przy jakiejś tam ciężkiej chemii, azbeście czy tam jakichś metalach ciężkich. Stres trzeba eliminować bezwzględnie tam. Naprawdę ze stanu, bo tutaj też ja tak sobie analizowałem życie tych artystek. No i stres je wykańcza, niepewność, to, czy się uda, czy nie uda, czy się spodoba fanom, nie spodoba. To wszystko powodowało, że w stresie się organizm zakwasza, a w zakwaszonym organizmie rak szaleje, hula i tak dalej. Jak już się dostanie, to go ciężko powstrzymać. Jakie by się metody, radioterapię, chemioterapię, tam nie wiadomo co stosowało. No chyba że jakiś mały, złośliwy, punktowy wyciąć i można na jakiś czas zapomnieć, ale tak zwane remisje tam mogą być w każdej chwili. Tam wielu moich tam członków rodziny zmarło na raka, także wiem, o czym mówię. No. Teraz pod kątem ten, no to 8 artystek, 6 ewidentnie tam no, stworzyło kulturę polską, ale pochodzenia innego, tam połowa wiadomo jakiego, starozakonne panny, Żydówki, tak, albo stuprocentowe, albo mama, tata. Jedna korzenie holendersko-niemieckie, jedna litewskie. No, jedna z tych dwóch też, jeden tam były kochanek twierdzi, że była po pochodzenia huculskiego, a Hucułowie jakby tam, no, ktoś nie wiedział, to takie jakby, tak jak Łemkowie u nas, to tacy w środkowych Karpatach taki odłam etniczny, regionalny, ukraiński, no. Także i tu jest na twarz pani Agnieszki Osieckiej, od tej z artystki zaczął. Jak będę wkrótce omawiał, polecam te książki, bo jak ktoś tam lubi takie plotkarskie tematy, tam, typu tam Pudelek, czy jakieś Plejady, coś tam, Wysokie Obcasy, to tamtych dziennikarzy odsyłam do książek pana Sławomira, bo po prostu to jest guru dla was. To jak on pisze, to... A to jak sam podkreśla tu w przedmowach, wywiadach, jest historykiem i dba, żeby wszystko, co było napisane, to żeby było oparte o fakty, a nie tam jakieś pomówienia, podglądanie i tak dalej.
Agnieszka Osiecka, no, temat rzeka. Zacznę od końca. Przeszło 2000 tekstów, piosenek, wierszy tam do różnych, tam, i chyba wszystkie tam te ważniejsze zespoły za czasów komuny korzystały z jej dorobku i przeszło 30 sztuk teatralnych, czy tam można je przerabiać tam scenicznych, no można na muzykale przerabiać, przerabiano. Także pod tym względem po prostu geniusz chodzący, łatwość pisania. No ale niestety w życiu nie dojrzała. Moim zdaniem nie dorosła do dorosłego życia. Miała tam dwa krótkie małżeństwa, epizody, potem to już się nie wiązała. Ilu miała tam takich narzeczonych, czy tam tych, to nie wiem, sama nie wiem, czy by była w stanie policzyć. No, nigdy w życiu nie sprzątała, nie prasowała. Próbowała zmywać pod koniec życia. Rekord dwie filiżanki zmyła i się zmęczyła. No, tam no, najbardziej tam burzliwy i znany romans tam był z panem Markiem Hłaską, ale to chyba się dobrali charakterologicznie, bo on też jako pisarz powiedzmy wielki talent, ale życiowo po prostu no, pijak, menel, no szkoda gadać. Czytam teraz kolejną książkę pana Kopera, tam już o Hłasce przeczytałem. No. Także jeżeli chodzi o Agnieszkę Osiecką, no. I nawet w tych tekstach, tak, to ja bym tam o tym króliczku tam Skaldów, to jest takie chyba podsumowanie jej życia tam, no, że nie była nigdy w stanie do odpowiedzialnego związku. Nawet miała córkę z jednym partnerem, no ale tam oddała go mężowi na wychowanie, sama tylko wódę piła, jak trzeźwiała, to coś pisała. No, nie więcej nie będę tam, poczytajcie, to zobaczycie, że tam żyły te elity jak w złotej bańce, tam w złotej klatce, tam wszystko miały to, co chciały. Niektórym nawet dwory przedwojenne tam zostawiano lub sprzedawano, żeby mogli szpanować, jak znajomi z zagranicy przyjadą. Dostęp do najlepszej medycyny, do najlepszych prawników i tak dalej. To milionom Polaków wtedy i teraz to się tylko może śnić o takim standardzie życia. No. To tylko dopowiem, że były dla nich tam, dla literatów były domy literata, mieszkania dla każdego. Dla innych były pracy domy twórczej, tam, że nie mieli problemu z mieszkaniem, z zakupami i tak dalej, oddzielne sklepy tam, no po prostu państwo w państwie, no, za komuny. Tak. Kolejną tam artystką omówioną jest Anna German. O, tu są na końcu wymienione. No. Anna German, tu też autor pisze, że jest Polka z wyboru. Nie, to nie ona wybrała sobie Polskę. No, ojciec Niemiec urodzony w Rosji, z Polską miał tyle wspólnego, że się w Łodzi urodził, bo tam jego rodzice przez chwilę tam przebywali, jak jeszcze by był zabór rosyjski. Matka Holenderka urodzona też w Rosji, potem w Związku Sowieckim, tam większość rodziny wytłukli tam im Sowieci.
No i podczas wojny, jak już Anna była, tak, a była ten jej ojciec Eugen German, tak, czy Eugeniusz German, bo ten, czy po rosyjsku Jewgenij German, tak, no. Poszedł do łagru, nie wrócił, tam jak napisali, nie mogła się z nim ożenić, bo był żonaty już wcześniej. Nawet jego pierwsza żona, czy żona i syn przeżyli łagier i ten syn nawet w latach 90. został zabrany przez państwo niemieckie tam w ramach repatriacji. Niemcy pięknie zorganizowali repatriację. Ruscy mają jaką super repatriację, 100 tysięcy rocznie co najmniej ruskich tam z innych krajów ściągają, co chcą wrócić. My tylko mamy tam taką, że tam, no ale tam też tam pochwalę się, tam pisałem, podpowiadałem. Zanim PiS zaczął rządzić, tam to było tam, że do 50 osób rocznie. No, nie będę tego komentował. Teraz tam około 800. No, trochę się wzięło nasze państwo i rząd za sprowadzanie rodaków, co chcą wrócić. Chociaż też tam 800 osób rocznie to jest pikuś, jak tam setki tysięcy czekają i chętnie by wróciły w każdej chwili. No, Anny German, no i ta jej matka wyszła za mąż za obywatela polskiego przedwojennego, ale Niemca, polskiego tam w Łodzi urodzonego, ale Niemca, i on poszedł do armii Andersa, tam go najprawdopodobniej nie przyjęli, rok czasu nie wiadomo, co się z nim działo. No nie wiadomo, z czego żył, gdzie żył, tam, no, nie odzywał się do żony. Zabrał się z armią Berlinga, po bitwie pod Leniną zniknął. Początkowo był uznany za zaginiony, nawet jakiś tam jego kolega z tej dywizji kościuszkowskiej zeznał, że widział, jak dostał strzał i leżał, ale ciała nikt nie znalazł. A też tajemnicą Poliszynela jest, że tam przeszło 200 naszych dzielnych żołnierzy w bitwie pod Leniną uciekło, poddało się, zdezerterowało, przeszło na stronę niemiecką. No, zwłaszcza, że ten drugi mąż, znaczy mąż, ojczym Anny German, bo jak mówię, był Niemcem, no to uciekł i też po nim ślad zaginął. No ale to się nie ma co dziwić, jak w Polsce się gdzieś zainstalował, to raczej nie było się czym chwalić, się ukrywał, a najprawdopodobniej uciekł do Niemiec na zachód, wyrobił sobie jakieś lewe papiery i ten, a może zginął, nie wiadomo. No. Anny German żal, bo wspaniały talent i tak dalej. Już w Polsce się rozwijała, też tam nikt jej za bardzo nie pomagał, środowisko jej, bo żyła normalnie, tak. Nie było pijaństwa, nie było tam po iluś tam amatorów, no, narzeczonych co chwila. No, zaczęła robić karierę na zachodzie, miała ten niestety nieszczęśliwy wypadek we Włoszech, gdzie tam już też robiła karierę. 3 lata dochodziła do siebie, to przyszły mąż, ten pan Zbigniew Kuchmarski, tam ją wspierał, ten potem się ożenili. Jak dowiedziała się, że ma raka, to się ochrzciła tam w kościele adwentystów dnia siódmego.
Ale nie chciała się leczyć, no niestety, bardzo młodo zmarła na raka. Tak, tylko dopowiem, że w Polsce tam no, po cichutku tam jakieś 7 płyt wyszło bez żadnej wielkiej kariery, tam do dziś się ludzi zapytać, to tam coś kojarzą, ale jakie piosenki, to tam jak jedną wymienią, to tam no, Eurydyki, Człowieczy los i tam no, i się kończy, tak. No, natomiast w Związku Sowieckim, bo tam też potem, jak Stalin umarł i tak dalej, odwilż nastąpiła, zaczęli ją zapraszać. Tam zrobiła też karierę, wydała tyle samo płyta, a płyta nawet więcej niż w Polsce. Traktowali ją, że to tam ich współrodaczka, tak? Tylko że tam historia sprawiła, że w Polsce się zainstalowała z rodziną. No szkoda dziewczyny, no. Żyła, żyła porządnie, żyła spokojnie, a rak ją dopadł, no. Życie, los nie jest sprawiedliwy. Kalina Jędrusik. Kalina Jędrusik, no to jest dziwna sprawa, bo tam no, kilkanaście stron zniknęło z jej rozdziału. Po głupiemu wydrukowali ją na końcu książki. No tutaj o. Początkowo myślałem, że to niedbalstwo i tego wydawnictwa i tak dalej. Myślę, no to, a może to celowy zabieg. No Kalinie Jędrusik, no seks bomba polskiej kinematografii. No i niech tak zostanie, tam poczytajcie, tam nawet nie chcę opowiadać, bo tam szkoda gadać, no. Talent wielki i tak dalej, ale prywatnie co tam ona wyrabiała, to się po prostu w głowie, no teraz może to w tych współczesnych, nowoczesnych czasach to może trendy nawet to jest. Ale ogólnie to tam nie ma za bardzo o czym gadać. Mira Zimińska urodziła się jako Maria Burzyńska, i to jest chyba jedyna, która ta ewidentnie ma tu polskie korzenie i tak dalej. Wyszła jako szesnastolatka za jakiegoś tam pianistę w Płocku, tak, pana Zimińskiego. Kiedy zmieniła sobie imię na Mira, nikt za bardzo nie wie. Przeprowadzili się do Warszawy, żeby karierę robić. No, mąż tam zaczął pić. Ona się chciała z nim rozstać, bo już była tam znaną piosenkarką rewiową. Jak tu sama we wspomnieniach pisze, przyszedł ją jeszcze poddusić na koniec, potem się rozwiedli. Potem długo, długo nic. W czasie wojny tam też różne perypetie, od bohaterki po podejrzewaną o kolaborację. Potem po wojnie to wszystko ją oczyścili tam, no ale jak to było, to no poczytajcie. Ja nie będę tam opowiadał ten. No a potem wiadomo, zespół pieśni tańca Mazowsza. Najpierw byli ulubieńcami partii, tak, bo to też tam no, selekcja była, musieli tam być tylko dzieci chłopów, ewentualnie robotników i to też niezbyt wykształcone, niezbyt wysokie, niezbyt mądre, żeby się, ale też niezbyt głupie. No to jak się czyta, to nie jest tak wszystko pięknie, jak to tam pokazują w telewizji i tak dalej, czy nawet w wywiadach z panią tam Mirą było, czy tam no, z jej mężem drugim Tadeuszem Sygietyńskim. No. Elżbieta Czyżewska, no to aktorka znana tam w kanale, w innych filmach zagrała swoje role, potem rozwiodła się.
Rozwiodła się ze swoim mężem, tu Polakiem, ożeniła się z żydowskim reporterem Timesa, bo on tam krytykował wojnę w Wietnamie. Wyjechała z nim do Ameryki, ale tam no, języka nie znała, trochę się nauczyła, ale akcentu nigdy się nie była w stanie nauczyć. Nie chcieli ją do filmów obsadzać. Zaczęła pić tam też, ach, szkoda gadać tam, no, Polaków sprowadzać łącznie z menelami, psychopatami, aż jeden chciał ją tam ubić. Wtedy się opamiętała trochę. Potem nawet na jej przeżyciach tam, no, chcieli film nakręcić, ale nawet wtedy jej nie zatrudnili, bo chodziła ciągle na bani tam. Nie można się było z nią dogadać, no. Halina Szapocznikow, no. Tutaj też ciężkie losy z matką, najpierw w getcie w Łodzi, tak, potem Auschwitz przeżyła cudem razem z matką, po wojnie nie chciała wracać do Polski, w Pradze się czeskiej osiedliła, potem do Francji dała nogę, do francuskiej partii komunistycznej się zapisała. W 56 roku, a potem do PZPR-u oczywiście. W 56 roku odesłała legitymację, aha, i czym się zajmowała Biden? No to ona rzeźbiarką była tam, no, tę sztukę nowoczesną tworzyła odlewy swojej nogi, tam innych części ciała. Ja tam się nie wypowiadam, tam, no to dla mnie to tam dziwne to jest ten, no ale to świat sztuki się zachwyca takimi pomysłami. No w każdym razie te też, no jak, aha, no te też w końcu niestety zmarła na raka i te też to mocno przeżywała, tam nawet jakieś tam rzeźby o raku robiła i tak dalej. No warto też poczytać, bo też mało znana artystka, a też doceniona mocno, tam wiele lat po życiu i tak dalej, tam całe wystawy po świecie jeżdżą z jej rzeźbami. Halina Poświatowska, no to kolejna tragiczna bohaterka. No, z matką ukrywały, mieszkały w Częstochowie, ukrywały się w piwnicy, jak Ruscy przyszli wyzwalać, tak, palili, gwałcili, no, 3 dni tam siedziały w piwnicy mokrej, z wodą zalanej. Odbiło się to na zdrowiu, tam jakieś tam gruźlice poszły, serca, nerek, czegoś tam, no i na serce chorowała już do końca życia. No i tam w ramach takiego programu pocieszania tych tam ciężko chorych, tam w Krakowie tam przywieziono tam no, Wisławę Szymborską, tak, ta ją wciągnęła w świat literatury, szczególnie poezji. No i ta potem pisała jakieś takie epopeje poetyckie i tak dalej. I też i podobno, że jej biografia jest tam przekabacona, że tam miała tam jakiś tam w sobie gen autodestrukcji, nie miała, chciała żyć właśnie, tam jej zorganizowali drogą pierwszą na świecie operację na otwartym sercu, tam zwężania aorty w Ameryce, się tam pół Polski zrzucało, Polonia i tak dalej. No ale pożyła trochę, potem jej też powiedzieli, że no Musi zwolnić, musi spokojniej żyć, bo po prostu nie pożyje długo, jak będzie szalała ze tak słabym sercem. To zdecydowała się na drugą podobną operację, ale już w Polsce niestety ta się nie udała i dziewczyna opuściła młodo ten świat. No i Grażyna Bacewicz, ojciec Litwin, a przynajmniej tam twierdził, że no, mocno się czuł Litwinem, matka Polka, a mało brakowało, bo po wojnie urodziła się przed pierwszą wojną światową. No, ojciec uciekł ze jej starszym bratem na Litwę. Litwa to mało kto wie, no, ale była z nami oficjalnie w stanie wojny od 18 roku do 39, gdzie tam trochę przymusiliśmy ich i podpisali wreszcie traktat pokojowy. A to inna bajka tam. W każdym razie ojciec namawiał ją, żeby przyjechała na Litwę i że jej stypendium załatwi we Francji w konserwatorium, bo to była kompozytorka i skrzypaczka. Bardzo dobra skrzypaczka, ale też lubiła komponować. No. Znaczy na szczęście, no to Ministerstwo Kultury Litewskie powiedziało, że to po rozmowie z panią Grażyną, aha, Grażyna to jest litewskie imię, no teraz od pewnego czasu nie, no, w tych memach innych tam się nabijają, że Janusz i Grażyna, że to takie typowo polskie, nie. Janusz to jest polskie imię, chociaż też tam od Jana nie pochodzi, tylko od rzymskiego boga Janusa, ale mało kto o tym wie, nieważne. A Grażyna nie jest polskim imieniem, jest imieniem litewskim, które się w Polsce bardzo spodobało, przyjęło i dziś wszyscy uważają, że jest nasze. No, tak samo Witold nie jest polskim imieniem, tylko jest imieniem litewskim. I o Grażynie Bacewicz, no tutaj to nawet autor narzeka, że zbyt nudne miała życie, miała męża, tam lekarza, nie rozwiodła się tam, nie ten, no jak kobieta żyła normalnie, ta może nie miała zbyt wesołego, szczęśliwego małżeństwa, bo ona narzekała, że kompozytorzy to mają dobrze, bo żony tam piorą, sprzątają, oni się koncentrują na komponowaniu, a jej mąż tam był profesorem medycyny, też miał wielką karierę, wielkie pieniądze zarabiał. No i ona chociaż chciała tam komponować nie wiadomo co, nie wiadomo ile, to musiała jeszcze prać, gotować i tak dalej. No mogła też jak pani, no, jak pani i ta pierwsza omawiana, też tam tylko sobie gosposie zatrudniać i tak dalej, jak Agnieszka Osiecka, tak? No a ta jednak to robiła, mimo tego skomponowała tam 4 symfonie, tam kilkadziesiąt utworów tam koncertowych, a jakichś takich krótkich form to tam kilkaset. Też jest mało znana, teraz dopiero tam wyciągana i jej twórczość. No to nawet współcześni tam i polscy czy zagraniczni tam krytycy pisali, że to niemożliwe, żeby kobieta była w stanie skomponować takie złożone utwory, zaawansowane. Pewnie ktoś, jakiś mężczyzna tam, jakiś biedny tam kompozytor robi, a ona to podpisuje. No takie bzdury wypisywali, no.
No ogólnie tam już będę podsumował, miał być krótko, więc znów wyszło trochę dłużej. Super książka, fajnie człowiek pisze, dużo tego pisze, no chyba z tego żyje, z felietonów takich historycznych, także no musi nad tym ostro pracować, ale się rewelacyjnie czyta, raz dwa się to czyta i się można dowiedzieć dużo rzeczy i wtedy nawet jak się na historię patrzy i myśli, co dlaczego się wydarzyło, to się oczy otwierają, że tam ci ludzie to tam naprawdę żyli czym innym, bo to wszędzie tam polityka jest w tle, ludzie polityki w tle, jako kochankowie, tam przyjaciele i tak dalej. Tak, że tam różne głupoty im były w głowie, a tam dobro państwa to tam na którymś miejscu, tak, już tam musieli się gdzieś pokazać. No. Super książka, w ogóle polecam książki tego autora. Jak nie sobie nie kupujcie sobie, gdzieś wypożyczcie, poczytajcie, zobaczycie, że was to wciągnie, bo się elegancko czyta. Dziękuję za wysłuchanie, pozdrawiam, do miłego.